Artur, jesteś w naszej kancelarii odpowiedzialny za praktykę prawa pracy. Powiedz, z czym dzisiaj w dobie kryzysu zgłaszają się do Ciebie najczęściej klienci?
To wraz z rozwojem, z rozwijaniem się tej całej sytuacji związanej z koronawirusem też ewoluowało, tak? Na początku były pytania dotyczące postoju, przystoju, tak, firmy. Później pojawiały się pytania na temat zwolnień grupowych, następnie na temat możliwości skorzystania z instrumentów wynikających z tarczy, później skutków wykorzystania tej tarczy. No i zawsze jakby takim aktualnym tematem było możliwość rozwiązania umowy zdalnie, tak? To były takie główne tematy.
To od początku. Powiedz, jak to jest z tym postojowym, bo powiem Ci, jaką ostatnio otrzymałem informację dosyć ciekawą w ramach takiej konsultacji. Wydawała mi się przynajmniej ciekawa, bo firma, która wiem, że zatrudnia w zasadzie wszystkich swoich pracowników na umowę o pracę ze stałym wynagrodzeniem miesięcznym ryczałtowym, zaproponowała tym pracownikom, a jest ich ponad setka, podpisanie porozumienia, w którym wyrażą zgodę na obniżenie swojego wynagrodzenia do 60%.
Mhm. Okay. Przepis prawa pracy mówi o tym, że gdy wynagrodzenie jest, tak jak powiedziałeś, określony w sposób ryczałtowy, tak? Czyli mamy stawkę ryczałtową miesięczną lub godzinową, nie wiem, strzelam, tak jak większość osób ma wpisane w umowie o pracę, że zarabia 3, 4, 5 tysięcy złotych, no to gdy brak pracy czy przestój spowodowany jest przyczynami nieleżącymi po stronie pracownika, tak, czyli jakieś przyczyny zewnętrzne, też nie muszą być zawinione przez pracodawcę, ale niezależnie od pracownika, to pracownikowi w takiej sytuacji należy się 100% tego jego wynagrodzenia.
Mhm. Mhm.
Czyli jeśli ktoś ma wpisane 4000, to dostaje 4000 i nie powinno być na ten temat dyskusji. Ale ten przepis też mówi o tym, że jeśli to wynagrodzenie nie jest określone z taką stawką ryczałtową, to należy się 60% wynagrodzenia. I podejrzewam, że może ten pracodawca chciał wykorzystać w jakiś sposób niewiedzę albo złe zrozumienie tego przepisu, niezrozumienie tego przepisu i zawrzeć de facto porozumienie zmniejszające to wynagrodzenie.
Mhm. Rozumiem. Czyli w tej sytuacji, skoro większość pracodawców zatrudnia jednak na stawki ryczałtowe, czy to miesięczne, czy godzinowe, no to ten przepis o postoju niewiele daje pracodawcom.
Mhm. Nie, to jest bardziej gwarancja dla pracowników, że pracownik nie będzie ponosił. No, należy pamiętać o tym, że ta główna funkcja prawa pracy to jest ta ochrona względem pracownika i on ma chronić pracownika, tak, w tej sytuacji.
To co może zrobić pracodawca w takim razie?
No długo nie mógł pracodawca zrobić nic de facto, tak? Mógł wysłać na zaległy urlop, mógł próbować rozmawiać z pracownikami, żeby się zgodzili właśnie obniżyć to wynagrodzenie polubownie, ale tak naprawdę wcześniej narzędzi było niewiele. No pojawiły się tarcze, tarcza pierwsza i tarcza druga.
No właśnie, jak oceniasz te rozwiązania? Czy te przepisy w jakiś sposób dały wytchnienie pracodawcom, czy utrudniły im życie?
Dały pewną możliwość, tak? Powiem tak, z mojego doświadczenia, jak te tarcze były wprowadzane, klienci bardzo byli, tak powiem, głodni i czekali na te informacje, co zostanie wprowadzone i jakie możliwości zostaną stworzone. I to zarówno klienci kapitał tu polski, czy też klienci zagraniczni nasi. Ale część klientów, jak zaczęła, na czym polegają te rozwiązania, to się rozmyśliła i stwierdziła, że z tego nie korzysta. No, wprowadzono dwa zasadnicze jakby modele możliwości działania. Tak? Pierwszy to było pójście w ten przestój, tak? Gdzie firma zawieszała działalność, wszyscy rozchodzili się do domu, nie działali w tym okresie, a pracodawca mógł obniżyć wynagrodzenie o 50%, jednak nie więcej niż do minimalnej krajowej. Tak? Drugie rozwiązanie to było dla tych firm, które w jakiś sposób jeszcze chciały działać, ale miały tej pracy zdecydowanie mniej, więc ograniczały wymiar czasu do 0,8. Czyli to wychodziło gdzieś 6 godzin 24 minuty dziennie, tak? Czyli pracownicy pracowali mniej. Większość firm starała się jednak tą działalność w jakikolwiek sposób kontynuować, więc wybierały zazwyczaj to drugie rozwiązanie. No problem zasadniczy z punktu widzenia pracodawców był taki, że żeby wprowadzić te rozwiązania, trzeba było się porozumieć z przedstawicielami pracowników. Tak? Czyli to musiało być uzgodnione z pracownikami, co robimy w jakiś sposób.
Ale to chyba jest trudne o tyle dzisiaj, że większość pracowała zdalnie.
Tak?
To jak to zrobić w tej sytuacji? Jak wybrać takiego przedstawiciela, kiedy firmy w zasadzie, przynajmniej większość czasu ostatnio w ogóle nie były na miejscu, tylko wszyscy pracowali zdalnie?
No tak, no, przepisy nigdy nie regulują tego wprost, nie mówią o tym, jak należy dokonać wyboru przedstawiciela pracowników. Mówią tylko o tym, że powinny być to w sposób zwyczajowo przyjęty u danego pracodawcy.
Mhm.
Tak? Jakby należy skupić się na dwóch i pilnować dwóch zasad. Tak? Wybory muszą być wolne, tak? Czyli to nie może być tak, że pracodawca pokaże paluchem, ten ma zostać wybrany, tak?
Mhm.
Tego wybieracie, czyli no, pracownicy muszą mieć samodzielność w doborze tych osób. No i druga jakby taka przesłanka, te wybory muszą być powszechne, czyli to nie jest tak, że pracodawca mówi, słuchajcie, wy w piątkę wybierzcie tego, tak? Tylko no, wszyscy pracownicy muszą się dowiedzieć o tym, że takie wybory miały miejsce i muszą mieć możliwość zagłosowania.
Mhm. Dobrze, mamy już przedstawiciela, to co dalej? Zawieramy porozumienie.
Zawieramy porozumienie, składamy wniosek o dofinansowanie, a porozumienie w ciągu 5 dni przesyłamy do właściwego urzędu pracy, no i wtedy to już większość przedsiębiorców pewnie wie, że tu nie będę więcej mówił.
Mhm. Jasne. Są jakieś problemy czy praktyczne kwestie, z którymi się spotkałeś właśnie w kwestiach związanych z takim porozumieniem i ograniczeniem?
Tak, no jakby pytanie, które pojawiało się najczęściej i to <laughs> można powiedzieć, że prawie każdy pracodawca, który wprowadził ograniczony wymiar czasu pracy, miał taki, że No pojawiało się w pewnym momencie potrzeba tego, żeby pracownicy pracowali danego dnia, czy te dane kilka dni w tygodniu, bo nie wiem, nagle się pojawiło jakieś większe zlecenie do zrealizowania, że pracowali więcej niż te 6,24 i pracownicy się buntowali.
Mhm.
Mówili jak? No, chciałeś obniżyć wymiar, mówisz, że nie ma pracy, nie ma pieniędzy, a teraz każesz nam więcej pracować. No i pojawiało się pytanie, czy gdy pracodawca obniżył ten wymiar, czy może kazać pracować więcej? I odpowiedź brzmi tak, tak, może nakazać pracować więcej.
Mhm. Tylko że trzeba będzie wypłacić pewnie dodatkowe wynagrodzenie albo dać dodatkowe dni urlopu, tak?
Tak, w dużym skrócie można tak powiedzieć, że to będą jako nadgodziny albo gdzieś tam to się zrównoważy w innym systemie czasu pracy.
Mhm. Dobrze, no a co gdy pracownik powie nie, nie będę pracował więcej, właśnie tak jak mówiłeś. Przed chwilą obniżyliśmy godziny czasu pracy, a teraz chcesz jakby czegoś zupełnie innego pracodawco.
No,
Co w tej sytuacji?
jeśli pracodawca nie łamie przepisów prawa pracy i mówi, że to są nadgodziny, tak, i to tak jak w każdym przypadku z nadgodzinami, pracownik no nie może odmówić, jeśli to wynika z potrzeby pracodawcy, że pracodawca potrzebuje tego, żebyś ty, pracowniku, pracował w ramach tych nadgodzin, to pracownik odmawiając takiej pracy de facto narusza prawo pracy i może spotkać się z konsekwencjami, tak? Nagana, upomnienie, a w skrajnych przypadkach nawet zwolnienie dyscyplinarne.
Mhm. Okej. To byśmy mieli jakoś w skrócie omówione, natomiast jeszcze jest kwestia, którą poruszyłeś na początku, a może być interesująca dla pracodawców, dzisiaj szczególnie, to jest możliwość zwolnienia pracownika pracującego zdalnie.
Tak, no to jest pytanie, które się przewijało regularnie. Tarcza numer 3 miała to znacznie ułatwić, bardzo szybko się z tego wycofano. Na dzień dzisiejszy są dwie możliwości. Albo wysyłamy zwolnienie listem poleconym kurierem, tak? Tu pojawia się problem doręczenia, czy ten pracownik to odbierze, bo będzie się spodziewał, albo kiedy on to odbierze, bo jak odbierze, jak jest chory, to takie zwolnienie może być niezgodne z przepisami. No i drugie rozwiązanie to jest takie, że organizujemy telekonferencję i podczas tej telekonferencji przesyłamy pracownikami wypowiedzenie podpisane podpisem kwalifikowanym elektronicznym. Zwykły skan pisma nie wystarczy. Musi być to tym podpisem elektronicznym. Nie?
Okay.
No, także to są te możliwości, które są na dzień dzisiejszy.
Pewnie może się później pojawić kwestia doręczenia, tak, czy właściwie doręczono, czy nie, czy jest jakieś potwierdzenie na to, że pracownik odebrał akurat właśnie to pismo, które kierował do niego pracodawca.
Znaczy, no jakby gdy robimy to podczas tej telekonferencji i wysyłamy pismo elektroniczne z podpisem elektronicznym, no to zawsze przy każdym wypowiedzeniu w ogóle radzę, żeby był jakiś świadek, tak?
Mhm.
Czyli jeśli byśmy organizowali tą telekonferencję, to dobrze, żeby uczestniczyła jeszcze jakiś inny pracownik, inna osoba, która potwierdzi, że faktycznie mu to wtedy doręczaliśmy.
Mhm. Ale z kurierem może już to być bardziej kłopotliwe.
A w tej przypadku tak, no, gdy to pracownik może to kwestionować. Dlatego ważne jest, żeby ten kurier, że tak powiem, w sposób właściwy odnotował, dlaczego ta przesyłka nie została odebrana. Czy pracownik odmówił, czy go tam nie ma, nie mieszka już, no to jest jakby niezwykle istotne, nie? Z punktu widzenia skutków, jakie to ma wywołać.
Okej, dziękuję w takim razie za tę informację.
Dzięki, Maciej.
Myślę, że więcej na naszej stronie, na naszym blogu, a także na stronie porozmawiajmy.com.